Apelujemy tutaj przede wszystkim do kierujących, aby byli gościnni dla pieszych, jeśli mówimy o osoby piesze, które przekraczają przejścia dla pieszych. Przypominamy o zmianach przepisów, że pieszy ma pierwszeństwo na przejściu dla pieszych, ale również w momencie już kiedy chce to przejście dla pieszych przekroczyć, zbliża się, no to kierujący powinien przede wszystkim zwolnić, jeszcze w takich warunkach pogodowych jeszcze bardziej zwolnić, najlepiej się zatrzymać, aby ten pieszy bezpiecznie mógł przejść przez jezdnię. Jeśli mówimy o kierujących, to oczywiście, aby pojazdy były dobrze przygotowane, odśnieżone i aby dostosować prędkość do warunków panujących. Nie zawsze ta prędkość, którą informują, o której informują nas znaki, jest tą prędkością maksymalną. W takich warunkach, jak dziś widzimy właśnie, ta prędkość ma być o wiele, ale o wiele niższa.
Pan sobie wyobraża, na takich oponach w taką pogodę można w ogóle jeździć?
Nie wyobrażam sobie, więc dlatego apelujemy dla osób, które jeszcze tego nie zrobiły, aby zrobiły to natychmiast, najlepiej yy, nawet dziś. Ale oczywiście opony oponami, ale jeszcze trzeba sprawdzać ciśnienie. Za każdym razem, jak przyjeżdżamy na stację benzynową tankować swoje pojazdy, z reguły sam, są tam bezpłatne kompresory, aby sprawdzić to ciśnienie, bo opona z niewłaściwym ciśnieniem w sposób niewłaściwy zachowuje się podczas hamowania, podczas pokonywania zakrętów, a z odpowiednim ciśnieniem jest zupełnie inna charakterystyka takiej opony.